Hejka kochani, a witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w odcineczku z otwierania tajemniczej paczki od make-upa. Także jak widzicie, tutaj jest już moja część. E, dostałam ją, Dawid mi ją przekazał i otworzymy ją sobie teraz u mnie wspólnie. E, jak widzicie, Michał tutaj napisał tak: dla Eweliny gratuluję tysiąca widzów. <laughs> Bardzo Ci dziękuję. Naprawdę nie musiałeś, ale jestem ogromnie ciekawa, co tutaj dla mnie spakowałeś. Zwłaszcza sądząc po tym, jak wyglądała paczka dla Dawida. Także zapowiada się naprawdę ciekawie. Także przejdziemy, kochani, już do otwierania, bo ja już nie mogę się doczekać. Dobra, także dobieramy się tu do niej. A ja się tu dorwałam. <laughs> Taki ładny papier. Ale dobra. O matko! Co tu jest? Ale super! O, no tu Michał zadbał o to, żebym była piękna <laughs> i gładka. O, mamy tutaj naprawczy krem do rąk. Super! Dla mnie kremy do rąk jak najbardziej, zwłaszcza że robię sobie paznokcie hybrydowe, no to ręce też się wysuszają, także takie kremiki jak najbardziej. Super! Bardzo Ci dziękuję, jeszcze takiego kremu nie miałam. Wygląda naprawdę fajnie. Tutaj widzę jagody acai. Super, fajnie. A co tu jeszcze jest? Ale fajne maseczki mamy. O, tutaj będę brokatem błyszczeć. A tutaj co tu mamy? A, to nie jest maseczka, przepraszam. To jest sól do kąpieli. Ale zapach czuję, czuję już z daleka. Co to jest? A, no właśnie, owoce, świeże jeżyny. Ale super, bardzo Ci dziękuję, Michał. <laughs> Od nowa spa będzie u mnie teraz konkretna. Co tu jeszcze jest? O matko, o! Ja też mam orężadę. Także <laughs> wypiję sobie może też pod prysznicem, jeśli wiecie, o co chodzi. A na pewno wiecie, jak byliście u Dawida. <laughs> O, i mamy czekoladkę Schogetten. Mm-hmm. Karmel brownie, mniam. Bardzo lubię czekoladki tej firmy, także super. Trafiłeś bardzo w mój gust. Moje podniebienie. No to co, wyciągamy. Matko i córko, co tu jest? Ale... Dobra, kochani, tu widzicie, mamy pusto, także odkładamy sobie opakowanie na bok. A co to za pełny portfel? Ale ja nie wierzę. Nie no, Michał, ty po prostu oszalałeś. I jeszcze jaki pokrowiec. Ja nie mogę. Nie no, masakra, masakra po prostu. Zobaczcie, co my tu mamy. Brylanty. Pełny portfel i jeszcze owocową eksplozję. No normalnie. No, no nie wierzę. Normalnie. <laughs> Ja nie mogę. Ale super, no normalnie. Bardzo Ci dziękuję. No, no nie wiem, co powiedzieć, ale super. Jestem mega zaskoczona.
Także kochani, co? Przechodzimy do drapania, no. No bo co, na co tu czekać dłużej? Ale świetne, po prostu świetne opakowanie na zdrapki, ekstra. Jeszcze takiego to ja nie widziałam, mega. Naprawdę. No sam mistrz zdrapkowy, no to i takie fajne gadżety. <laughs> Ale super, dobra. Bierzemy się za drapanie, kochani. Nie ma co tutaj przedłużać. Nie wiem, zobaczymy zaraz owocową eksplozję, może napocznę trochę. Ale ja się już dobiorę do tych zdrapek tutaj. Ja nie mogę, dobra. To lecimy od razu. <laughs> Na co tu czekać? Drapak mejkapowski mamy. Zdrapeczka, o, taka ciekawostka z numerem sześć. No to lecimy. Gra pierwsza. O mamo, kiedy ja drapałam diamenty? <laughs> Perła, perła. Och, i prezent. Szminka. Ale jestem po prostu mega zaskoczona. Szminka, świnka i safe. Czekolada, czekolada. Och, okulary. Kolczyki. Kolczyki. Kolczyk? Kolczyki, no! Super, ale już mamy wygraną w brylantach. No normalnie wiadomo, że szczęśliwą ręką wybierane, no bo jak inaczej? <laughs> Trzy razy kolczyki mamy, ale super. Dobra, drapiemy dalej. Nie, no po prostu coś niesamowitego. Moneta. Pierścionek. A, po co ja drapię trzeci symbol? A, nie wiem. <laughs> Garnek. Garnek znowu. Oj, ta zdrapka to po prostu jakaś masakra. I co tu jest? Klucz. Dalej mamy torbę i kapelusz. Uuu, korona. I trofeum. Złoto. I róża, ale super, już mamy wygraną, ale fajnie. Dobra, drapiemy dalej. Kufer i worek. Kufer. Och, okulary. Dobra, teraz tutaj trochę Wam podniosę wyżej, żeby było lepiej widać. A może trochę przybliżymy nawet. Co tam? O, może będzie lepiej teraz. Tu mi się wszystko wali. O, dobra.
No to drapiemy dalej, gra dwunasta. Pierścień i świnka. Czekolada i klucz. Dobra, to lecimy dalej. Gra czternasta. Okulary, kufer. Podkowa, portfel. Safe. Safe. I perfumy. Korona. Tron. No jak jest korona, to i musi być tron, tak? Moneta. Bransoletka. Prezent. Bransoletka. Zegarek. I dzwonek. Dobra, gra dwudziesta pierwsza. I co my tutaj mamy? Worek i naszyjnik. Róża, perła, brylant, pierścionek, garnek, worek, szminka, szminka i co? I świnka? <laughs> Nie, naszyjnik. Dobra. Brylant, lustro, róża, lustro, kapelusz, dzwonek, zegarek, brylant, perfumy, trofeum. No dobra, dalej nic nie było, ale patrzymy, co nam się tutaj kryje, bo mamy trzy razy kolczyk. No to patrzymy, co tu mamy. Oj, tutaj niżej. O, i tu mamy trzydzieści złotych. Super! Fajnie. Mamy trzy dyszki i jeszcze zobaczymy, co się kryje w bonusie. A w bonusie mamy księżyc. Tak, także tu mamy trzy dyszki. No tu trochę, nie wiem, wyżej drapałam i mi się aż ciepło zrobiło. No ale mamy trzy razy kolczyki, mamy trzy dyszki. Także fajnie, pierwsza zdrapeczka już wygrana. Także co, bierzemy się teraz za pełny portfel. Ja nie wierzę normalnie. <laughs> Nie no, po prostu, Michał, ty jesteś niemożliwy. Moje liczby dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem i dwadzieścia jeden. Okej. No to szukamy. trzydzieści trzy, siedemnaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, czwóreczka, dwadzieścia sześć, dziewięć, piąteczka, dwa, dziewiętnaście, osiemnaście, trzy, dwadzieścia trzy, czyli nie mamy tutaj, osiem, dziesięć, dwadzieścia dziewięć, czternaście, dwadzieścia, piętnaście i szósteczka. Dobra, także tu mamy pusto. Teraz patrzymy sobie w grze drugiej. I co my tutaj mamy? Walizka, sztabka, klucz, banknotę, koniczyna, diament, koniczyna, moneta, koniczyna i walizka, moneta, walizka, klucz, koniczyna, pierścionek i diament. Także została nam jeszcze gra trzecia. W tej grze trzeciej to jeszcze nigdy nic nie miałam. Także zobaczymy, jak tutaj się spisze ta zdrapeczka od Michała. Mamy pięćdziesiąt tysięcy, sto złotych, pięćset złotych, sto pięćdziesiąt złotych, dwa miliony, sto złotych po raz drugi, dwieście złotych po raz pierwszy, dwieście złotych po raz drugi, sześćdziesiąt złotych, znowu dwa miliony, trzydzieści złotych i pięć tysięcy. Także tutaj mamy zdrapeczkę pustą, ale i tak było naprawdę fajnie <laughs> ją sobie tu podrapać, zwłaszcza że to jeszcze zdrapka od Michała, no i owocowa eksplozja moja ulubiona. Także bierzemy się za nią. Ja ją troszeczkę może napocznę i zaraz do Was wracam. Tutaj mamy zdrapeczki takie z numerem dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, piętnaście i piąteczka. Także za sekundkę się widzimy. Dobrze, kochani, także owocowa eksplozja od Michała jest już zwarta i gotowa. <laughs> I nie dajmy jej dłużej czekać, tylko weźmy się za drapia-, drapanie. No to teraz padł mi w ręce, e, numerek dwadzieścia jeden. No to patrzymy, ale weźmiemy sobie ten Michałowy drapak. Skoro zdrapeczki od Michała, to drapiemy cały czas make-upowym drapakiem. Teraz mamy awokado.
Ale mi tutaj Michał urządził owocowe, fajne drapanie. Ja bardzo lubię tą zdrapkę, także naprawdę <laughs> bardzo się cieszę, że Michał pomyślał tutaj o tym. I jeszcze tą owocową eksplozję mi tutaj dorzucił do tych dwóch wielkich zdrapek. Fajnie, brylanty dały nam trzy dyszki. Także naprawdę super. A tymczasem wydrapałam już winogronko i pomarańcze. A następny symbol to wiśnie, ale tu mamy piękny stos wisienek. No i proszę, mamy owocową linię. No jakże mogłoby być inaczej w zdrapkach od make-upa mejkapowskiego. <laughs> Ale super. I zdrapeczka z numerem dwadzieścia jeden. Ta liczba jest dla mnie bardzo szczęśliwa. Teraz mamy figę. No jakby nam jeszcze cytryna wskoczyła, to już w ogóle by była bajka. No ale drapiemy z ciekawością dalej. Przedostatni symbol to borówka. Tutaj mamy boróweczkę. Karam-, karamboli? Chyba nie było karamboli. Nie, dobrze, także drapiemy borówkę. No i proszę, zobaczcie kochani, co tutaj się wydarzyło. Borówka odsłoniła nam drugą owocową linię. Także <laughs> naprawdę świetnie. Mamy dwie linie. A to jeszcze nie koniec, bo został nam ostatni sym i była karambola. A ja tutaj ją zdrapałam, także <laughs> nie zdrapałam, także mamy trzecią linię. No coś niesamowitego. I jeszcze, i jeszcze cytryna, która nam dała kolejne linie. Ja nie wierzę. Zdrapka z numerem dwadzieścia jeden od Michała, pierwsza dzisiaj i mamy raz, dwa, trzy, cztery, <laughs> pięć linii. No coś niesamowitego po prostu. Bardzo się cieszę, no to, no to, no to drapiemy, bo co? <laughs> I od razu zaczyna nam się tutaj ciekawie, sześć złotych. Dalej kolejne <laughs> sześć złotych, także oj, ro-, owocowa eksplozja nie rozdrabnia się tu na drobne. Kolejne sześć. Kolejne sześć. I kolejne sześć. Kochani, mamy trzy dychy, no po prostu mój cel osiągnięty. Bardzo chciałam mieć trzydzieści złotych w owocowej eksplozji i udało się to dzisiaj dzięki Michałowi. Także naprawdę, no zostawcie ogromne serduszka dla Michała, no ale normalnie wow. <laughs> Super.
Bardzo się cieszę. No ale drapiemy dalej, bo tu kolejne owocowe czekają, ale naprawdę świetnie. Superancko, no po prostu w końcu, nareszcie, a tak mówiłam o tym i gadałam i gadałam, żebym chciała trzy dychy w owocowej eksplozji i proszę. I wystarczyła zdrapka od make-upa. Ja nie mogę, dobra. <laughs> Drapiemy dalej. Numer dziewiętnaście teraz, przed nami zdrapeczka. Mamy figę tutaj. Nie no, ekstra, po prostu ekstra. <laughs> Ale ja się cieszę. Nie no, po prostu Michał, jesteś niemożliwy. Niemożliwy. <laughs> Dalej mamy ananasa. Ale świetnie. Dobra, jest ananas. Awokado. Super. Także mamy tutaj ten mój rekord pobity w owocowej eksplozji, tak jak chciałam, trzy dyszki. Także naprawdę bardzo się cieszę. Dziękuję Ci, Michał, za taką zdrapkę, <laughs> która w końcu spełniła moje mm, najśmielsze oczekiwania. No i mamy tutaj teraz kokosa. E, teraz banan. No to zdrapujemy sobie banana. Ja zobaczę po prostu, czy jeszcze mi się tu... O, dobrze, nagrywa się wszystko ładnie. I dalej mamy boróweczkę. No to sobie zdrapiemy. Tu już nam się wszystko tak fajnie, ładnie klaruje. I ostatni symbol to karambola. Ale karambola tutaj dla nas nic nie zmieniła. I mamy literki P, D, A. Aha, tutaj zapomniałam jeszcze w tej zdrapeczce zdrapać literek kontrolnych. Z tego wszystkiego I, I, I. Mamy literki I, I, I. Fajnie, dobra. A tutaj mieliśmy różne, także tą zdrapeczkę mamy pustą. Odkładamy sobie ją na bok i bierzemy się za następną. Tam ma numerek piętnaście. I teraz symbol, jaki nam tutaj się odkrył, to borówka. I sobie drapiemy. Następny symbol to truskawka. Mamy dwie truskaweczki. Dalej ananas. O, są dwa ananaski. Wiśnie. O. Mamy, o i super! I utworzyła nam się linia. Ale fajnie. <laughs> Kolejna zdrapeczka z linią. Świetnie. Ale drapiemy dalej. Tu mamy winogronko. O, ładnie nam tutaj się odsłania.
Następny symbol to karambola. Mamy tutaj dwie karambole. Fajnie. No i ostatni symbol arbuz. Zdrapiemy sobie tylko tego arbuza, chociaż on dla nas tutaj nic nie zmienia, bo zablokował nas kokos. No to co? Zobaczmy, co kryje się tutaj pod tą owocową linią. trzy złote. Fajnie, także trzy złote nam tutaj <laughs> się dokłada jeszcze do puli tych wygranych, ale normalnie naprawdę super szczęśliwe zdrapki. Teraz piąteczka przed nami. Zdrapeczka z numerem pięć. I drapiemy teraz jabłuszko. Następnie cytrynka, a tak sobie pozwolę zdrapać wzdłuż, bo mamy trzy cytrynki przy takim rządku. Dalej borówka. Jest boróweczka. I tutaj. Świetnie, kochani, naprawdę bardzo się cieszę. Michał wysłał mi trochę szczęścia od siebie. I też właśnie dzięki, dzięki Tobie, Michał, w końcu udało mi się trafić taką zdrapkę owocowej eksplozji trzy dyszki. Także naprawdę fajnie. <laughs> Bardzo się cieszę. Melon teraz był, a teraz mamy co? Arbuza. To mamy trzy arbuzy tutaj i symbol ostatni to wisienki. Tak ładnie nam się tu wisienki ułożyły. To sobie je zdrapiemy, ale nie było karamboli. Ok. Także nie mamy tutaj linii. I mamy tutaj trzy różne literki kontrolne. Także odkładamy sobie ją na bok i bierzemy się za ostatnią zdrapeczkę od Michała dzisiaj. Ostatnia owocowa eksplozja jest numerem dwadzieścia dwa. No zobaczymy, ciekawe, czy tak <laughs> dwie pod rząd dadzą nam wygrać. No ale to w sumie ciekawy test. Zwłaszcza, że nie ma na to reguły, bo jednak w zdrapkach od Ewy owocowej eksplozji wygrały zdrapki kilka pod rząd, także naprawdę nie ma na to reguły. Okej, dalej co mamy? Gruszkę. Tutaj nam się gruszki koło melona, <laughs> w koło melona ułożyły. Także drapiemy. No niechby teraz był ten melon. <laughs> Przydałby nam się. Dalej mamy jabłuszko. I tutaj mamy trzy jabłuszka. Dalej co? Truskawka. No takie tutaj truskawki są, o, cztery.
No i okej. Tu trochę poprawię, dobrze. Także przedostatni symbol to figa. Tutaj mamy dwie figi i tutaj jedną. Dobrze. I co będzie ostatnie? Ananas. No ten ananas, no zdrapiemy go, bo jak już jest. Ale z tego co widzę, to ten ananas nic nam tutaj do tej zdrapeczki nie wnosi, także szybko go tylko zdrapiemy, żeby było. No i okej. Także tą zdrapeczkę mamy pustą. Sprawdźmy tylko jeszcze literki kontrolne. Jak zawsze P, A, N, czyli są różne. Ale i tak muszę Wam, kochani, powiedzieć, że po prostu jestem w siódmym niebie. <laughs> Mamy trzydzieści złotych w diamentach, trzydzieści złotych w owocowej eksplozji i tu jeszcze trzy. Także w zdrapeczkach od Michała udało mi się dzisiaj wygrać sześćdziesiąt trzy złote. Także naprawdę wielkie, wielkie wow. <laughs> Naprawdę, ja jestem mega zaskoczona samą tą niespodzianką od Michała i jeszcze tym, jak zdrapki się spisały. Także kochani, no nie widzę tu innej opcji, jak zostawić ogromną łapeczkę w górę dla Michała i wielkie serduszka. Bardzo Ci, Michał, dziękuję jeszcze raz. Jeszcze raz się powtórzę, jestem mega zaskoczona. Kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, bo mi bardzo. Także widzimy się już wkrótce w kolejnym odcineczku. Buziaczki. Pa, pa!